Cześć, to ja, David. Opowiadaj mi swoje sekrety. Słucham cię uważnie.
Na pierwszy? Dobra. W takim razie, a w ogóle gramy w coś takiego, bo to będzie na długi format. Gramy w coś takiego jak dwa kłamstwa, jedna prawda. Także ja zaczynam.
Jak byłem mały, to tata mnie przełożył przez płot na Monster Truckach. Kiedyś goniłem dziewczynę, jak mi się podobała. Kiedyś włożyłem palec w... Kiedyś włożyłem palec w dupę kojotowi, by zobaczyć, czy zawyje.
I ja mam powiedzieć, które było prawdą, a które było kłamstwem, tak?
Tak, no.
Totalnie ostatnie brzmi jak prawda. Inaczej. Mogłeś skłamać, ale jednocześnie wierzę, że mogłeś to zrobić. <laughs> Że jesteś do tego zdolny. <laughs> Ostatnie to jest kłamstwo. Wiesz, jak wygląda kojot? Właśnie, mogę zadawać ci pytania, prawda? Pomocnicze.
No możesz. No.
Na zasadzie tak lub nie na przykład.
No dobra, no.
Dobra. Wiesz, jak wygląda kojot?
Tak.
Ma duże zęby?
Nie.
Jak kojoty wyją?
No, nie pamiętam, to było dawno.
Ile miałeś lat?
8.
Okej. A te monster trucki to gdzie one były?
W
Brzmi nie monster trucki, okej. A to drugie to co to było?
Że kiedyś goniłem dziewczynę, jak mi się spodobała.
To też brzmi jak coś, co byś totalnie zrobił. Ale mogło być, że to dziewczyna goniła ciebie. Mogłeś tylko to w tej historii zmienić. Uważam, że prawdą jest to, że tata przełożył cię przez... <laughs> Nie przełożył cię przez płot, on cię przełożył przez kolano i dał ci na dupę, bo przelazłeś przez ten płot.
No masz rację, ale przerzucił mnie przez płot.
Czyli to jednak prawda.
Tak.
A reszta to kłamstwo.
Tak.
Nigdy nie goniłeś dziewczyny, bo ci się podobała?
Nigdy nie wsadziłem palca w dupę kojotowi.
Okej. Ale nigdy nie goniłeś dziewczyny, która ci się podobała?
Nie.
O, fuck.
Okej.
I teraz ty, no.
Teraz moja historia?
Mhm.
Mhm. Szkoda, że ich nie zapisałam. Wspaniale. Nie jest to dokładnie moja historia, ale kiedyś ksiądz, który uczył mnie religii w technikum, bardzo mi się podobał. <laughs> Siedziałam w pierwszej ławce. Ale jak wyszłam z technikum, okazało się, że przez cały ten czas był gejem i zrezygnował z posługi.
Mhm.
Więc byłam w dużym szoku, byłam załamana i po prostu zrobiło mi się bardzo przykro. Jak byłam mała, to była pierwsza klasa gimnazjum, znalazłam Ze znajomymi pod mostem. I ty jesteś coraz bliżej.
<laughs> Nie, ja siedzę w miejscu.
No, ale to krzesło jeździ. Jak byłam w podstawówce, to weszliśmy kiedyś do garażu na starych blokach, tak na to mówiliśmy. Znaleźliśmy zwłoki kota i uciekliśmy.
Drugie to prawda.
Bez zadawania żadnych pytań?
Tak.
Znajdź tą historię.
Mhm.
Naprawdę? Tak szybko to poszło?